Cześć, z tej strony Seba. Dziś wam zobaczę, jak pobrać Minecraft y, Launcher za darmo. Pierwsze co musicie mieć w Google, pisać M I N E C R A F T Minecraft L U N C H E R Launchers Launcher L U N C H E R N A A N D R O I D A. Androida szukacie, e, tak, macie tutaj Minecraft Launchers na Androida. Zatrzymajcie sobie film. Tak, wpisy robicie, klikacie to. Zostawcie sobie. Tak, szukała. Jak czeka, bo tam klikacie, tam pisałem na bank wam się powiesz. Tutaj też musicie i jak macie, to na każdych telefonach będzie działać. Jak macie pliki, bo, bo to się będzie ściągać. Tak, beta. Aktualizuj. No jak macie, to pewno macie beta, ale beta tak samo wygląda. A to, to jest beta. Dobra. Wchodzicie, jak macie to. Klikajcie, no ja się na przykład nazywam, znacie mnie. Nie znacie mnie mojego niku, to wam zaprezentuję. L I Y, L I O N Lion. B jakich liter nawet małych. Jak chcecie, tu są stare wersje, wybieracie. Ta wam nie odpali, ta też, a tu macie. Ja na przykład tą lubię. O nie, wybrałem złą. Tamte wam nie będą działać. Macie prawdziwe, patrzcie, nawet robicie cyk i survivor, na przykład biorę creative i wchodzi wam jak na prawdziwym Minecrafcie. Stara wersja, ale ale poczekajcie, no to się załaduje. Troszkę długo, pominijcie sobie film. Ja poczekam. Jak się załaduje. Jak się załaduje, to jak wam będzie, to jest tak prawdziwa Java. Ale wszystko prawdziwe. Miecze.
Dobra, dzięki za oglądanie. Dobra, dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i wam przypnę serduszko. Bye bye.